Patrzcie, ktoś by mógł się zastanawiać, jaka jest najlepsza reklama w Brazylii. Czy może zasuwanie z wózeczkiem, czy posiadanie własnego tutaj stanowiska z czymś? Nie, słuchajcie. Samolot, tak jak widzicie, samolot, który trąbi i ciągnie za sobą baner reklamowy. Tutaj Seja Bem-vindo Etapa, czyli nie wiem, co to za firma, ale lata, trąbi po całej plaży, 7 km od końca do końca i zawraca i trąbi. Brazylijska reklama noworoczna. Wszystkiego najlepszego w 2021. Dajcie znać, czy to coś ciekawego, czy nie bardzo. Ja uważam, że to akurat bardzo ciekawa rzecz. No i tak jak widzicie, Brazylijczycy bardzo weseli, rozbiegani. Już trudności dnia wczorajszego przeszły. A więc plażowanie czas zacząć. Pozdrawiam i do usłyszenia.